Jakimś cudem w środku miasta uchowała się taka bardzo piękna wierzba, która jest pozostałością dawnego lasu łęgowego. Tu, gdzie teraz idę, kiedyś brzegi rzeki Białej były porośnięte mniejszymi, większymi wierzbami, też innymi gatunkami drzew. Były takie rozlewiska, gdzie przyroda w sposób naturalny występowała, gdzie toczyło się życie biologiczne. Natomiast obecnie koryto rzeki Białej jest obudowane. Jest ta rzeka takim kanałem przerzutowym wody z terenów górskich. Mogło być inaczej, gdyby leśnicy nie prowadzili eksploatacyjnej działalności w lasach, a mogliby trochę drzew tam zatrzymać w potokach, żeby w sposób naturalny tworzyła się retencja. Rzeka Biała wypływa spod szczytów Beskidu Śląskiego, spod Magury, spod Klimczoka, bowiem w górnej części składa się z dwóch części, które się łączą. Przepływa przez kilka miejscowości, między innymi przez Bielsko-Białą. Ma niecałe 30 km długości. Wpływa do Wisły, czyli do Królowej Rzek Polski. Rzeka Biała jest bardzo ważna dla mieszkańców, bo już w samej nazwie zawiera część nazwy. Od rzeki Białej wywodzi się nazwa zarówno Bielska, jak i Białej. Ta nazwa kiedyś miała duże znaczenie i nie wzięła się bez kozery, bowiem kiedyś rzeka była bardzo czysta, tak symbolicznie mówiąc biała, bo białość się z czystością kojarzy i stąd przylgnęło do nazwy miasta.